Hej, cześć, siemanko. Słuchajcie, dawno nie było nic o komiksach, także stwierdziłem, że w ramach takiej rekompensaty pokażę wam całą kolekcję moich komiksów. I co? I jeszcze zanim zaczniemy pokazywać komiksy, zacznę gadać, to chciałem się was zapytać, czy chcielibyście filmik typu, nie wiem, top 10 moich ulubionych komiksów, top 15, czy to na przykład 5. Jeżeli chcecie, no to napiszcie. I co? I zaczynamy. Komiksy mam ustawione na 5 półkach. Zacznijmy od pierwszej. No, na pierwszej mamy wielką kolekcję Marvela, to co udało mi się zebrać, plus kolekcję DC. No i z kolekcji Marvela mam tytuły takie jak Spider-Man Powrót do domu, X-Men Obdarowani, Iron Man Extremes, Kapitan Ameryka Wybraniec, Silver Surfer Nowy Świt, Avengers Świat Avengers, Superior Spider-Man Najgorszy Wróg, Nieskończoność część pierwsza, Nieskończoność część druga, Hulk Rozdarty, Śmierć Wolverina, Grzech Pierworodny część pierwsza, Wolverine X-Men Nowy Początek, Punisher Krąg Krwi, Sprocket w pogoni za własnym ogonem, Spider-Gwen Ścigana i Grzech Pierworodny część druga. No, także tak wygląda WKKM u mnie. Będę prawdopodobnie uzupełniał poszczególne tomy. Czy się uda, zobaczymy. No i tutaj mamy WKK DC. Mamy takie tomy jak Lex Luthor, Człowiek ze Stali, Superman, Śmierć Supermana, Flash, Urodzony Sprinter, JLA Gwóźdź, Superman, Tajna Geneza, Narodziny Demona, część pierwsza i część druga, Zjawy z przeszłości, Batman, Wonder Woman Oczy z Gorgony, dalej Superman, Batman, Wrogowie Publiczni, Green Arrow, rok pierwszy, Flash, Powrót Barry'ego Allena i część pierwsza Potwory z Bagien, na część drugą czekam.
W przypadku DC też będę uzupełniał poszczególne tomy. Tu jeszcze chciałem wspomnieć o jednej rzeczy, mianowicie o Narodzinach Demona. Ogólnie historia jest spoko, tylko część pierwsza jest strasznie nudna trochę. W części drugiej się więcej dzieje, więcej takich mrocznych rzeczy. I co? I to w sumie tyle. No, tak wygląda moja pierwsza półeczka. Schodzimy półkę niżej. No, i tak się przedstawia panorama u mnie. Dobra, schodzimy półkę niżej. Tutaj mamy tylko superbohaterów Marvela. Mamy tomów 8. No tak. Tom Hulk. Tom 5 Hulk. Mamy tak, Doktora Strange'a. Machine Mana. Blade. Thor. Hank Pym. Ghost Rider, który jest świetny. I tutaj <clears throat> najnowszy tom, czy mój najnowszy tom z tej serii, bo teraz wyszedł 80. Miles Morales Ultimate Spider-Man. Tu obok leżą sobie słuchawki, dwie pary i tablet. I w sumie tyle. Idziemy niżej. Tu mamy komiksy takie miękko okładkowe. Mamy Rebirth, Marvel Now 2.0, dwa tomy, Rick and Morty i Marvel Now plus jeden tom Żywych Trupów. Mamy tutaj 25 tom Żywych Trupów, jedyny. Chciałem kupić jakikolwiek tom Żywych Trupów, żeby po prostu zapoznać się z tą serią i zobaczyć, czy to się opłaca, i prawdopodobnie, no, spodobała mi się seria i prawdopodobnie będę ją zupełniał dalej. I dalej mamy Rebirth. A, i tu jeszcze chyba za tomami jest właśnie ta <laughs> okładeczka śmieszna, że z przypinki, którą teraz zrobił. Dobra, nieważne. Dobra, no to jeżeli chodzi o Rebirth, to tutaj mamy takie tytuły jak Przypinka, Detective Comics tom 4, Deus Ex Machina. Tutaj z Batmana Narzeczona czy Włamywaczka. All Star Batman, mój najgorszy wróg. Tutaj z pierwszej serii Batmana, tej głównej, Batman jestem Gotham. Tutaj Flash, Piorun uderza dwa razy. Suicide Squad tom pierwszy, Nastoletni Tytani tom pierwszy i Superman Action Comics z tą zajebistą okładeczką. No jak dla mnie okładka cud miód. Tutaj mamy dwa tomy z Marvela 2.0. Pierwszy tom Avengersów, czyli Siedmiu Wspaniałych i Amazing Spider-Man. Kupiłem tylko te dwa, bo tylko te dwa w sumie serie mnie interesowały, żeby kupić. Prawdopodobnie będę uzupełniał jeszcze. Zobaczymy. Dwa tomy Ricka i Mortiego, następnie tom pierwszy i tom drugi. Porównywalny, fajny. I jeżeli ktoś lubi Ricka i Mortiego, no to polecam. I tutaj Marvel Now. No i tu mamy takie rzeczy jak tom pierwszy Spider-Man 2099. Pierwszy tom Wolverine 3 miesiące do śmierci. Deadpool Dobry, Zły i Brzydki, którego jeszcze nie przeczytałem. Amazing Spider-Man Spider Universum. Strażnicy Galaktyki, Galaktycy, Strażnicy w rozsypce. Punisher kontra Thunderbolts. Deadpool Wyzwanie Drakuli. Cholercia. Superior Spider-Man Venom. Superior Venom i tutaj Grzech Pierworodny. No. Tu są jakieś kable, jakieś rzeczy do szkoły. I dobra. To tak to wygląda. Niżej mamy półkę takich komiksów mniejszych, plus taką rzecz, jest to jeden tom Dragon Balla, to jest chyba taka nowsza aktualizacja historii Dragon Balla. No takie średnie to jest dla mnie, ja nie jestem z osób, które wychowały się na Dragon Ballu. Zdecydowanie. Ale jest spoko. Jeżeli ktoś lubi, to może sobie kupić. Ale dobra. Tu mam taką gazetkę. Ja kiedyś mieszkałem w Anglii, dostałem taką gazetkę z Spider-Manem i po prostu sobie tak leży, bo w sumie mi to pasuje. Mam jeden tom Asterixa, Papirus Cezara. Tak. To jakieś coś, co nie wiem, skąd to mam w ogóle. To jest to uniwersum DC Odrodzenie, gdzie jest chyba pierwszy zeszyt pierwszego tomu Amerykańskiej Ligi Sprawiedliwości, JLA i tego. I Batmana. Tu jest komiks, który już widzieliście na moim kanale, czyli Opowieści makabryczne. Tu jest jeden komiks z Zupa Strikas. Kupiłem spróbowanie. Tu jest jakiś Kaczor Donald, bo siostra kupiła sobie jakąś gazetę i nie miała co zrobić z komiksem.
Dalej mamy komiksy Star Wars. I mamy takie tytuły jak Poe Dameron, Eskorta Czarnych, Wojna o Shu-Torun, Ostatni lot Gwiezdnego Niszczyciela, Koniec gry, Tajna misja Dowódcy Czarnych, Tajna wojna Mistrza Jody, no, Mroczny Lord Sithów, Wojenne historie, Zemsta Droida, Walka o kryształy i płonące wody. Obok tutaj jest 5 tych tomów tego Marvel Comics, czyli tej takiej gazetki, co tam wychodziła ostatnio. 5 tomów wyszło, nie wiem, czy wychodzi tom szósty, ale raczej już go nie będę kupował, bo te 5 tomów mi na razie starczy. Tu jest jeden komiks Biały Orzeł, polski superbohater. Dwa tomy Bradla, tom drugi i tom pierwszy. Taka trochę nudna historia, ale wydaje mi się, że warto sprawdzić. Kapitan Żbik. I tutaj mam tak, wąż z rubinowym okiem w takiej większej wersji. Część czwarta Salto Śmierci, bo innych części nie mogłem nigdzie znaleźć. Nawet na Allegro ciężko jest znaleźć. Część trzecia Ryzyko. I Wieloryb z peryskopem, część pierwsza. Oprócz tego dalej mam, w sensie dalej mamy Tytusy, Romki i Atomki. Czyli mamy tak, księgę 20, tutaj księgę 13, księgę 24, 22, 23. Tutaj chyba jeden z tych nowszych tytułów, który został wydany przez Egmont. Proszę bardzo. Bardzo. Czekajcie chwilę, bo się tu rozwala. I tu chyba też z Egmontu. Tak. Tytus Internauta. Tutaj mam dwa fajne komiksy od czego to jest? Od Gildii. Percy Jackson, Morze Potworów. Jeżeli oglądaliście film, no to komiks jest moim zdaniem lepszy od filmu. Chociaż nie wiem. Dawno filmu nie widziałem. Musiałbym jeszcze raz obejrzeć film i porównać go z komiksem. I tutaj Klątwa Tytana. I też super rzecz. Tu jeszcze mam jakieś te dwa Scooby-Doo, Pogromcy komiksów i Demoniczny Pies. I tu jakiś taki śmieszny komiksik, który chyba sobie kiedyś wykupi. W sumie nie wiem nawet skąd mam, ale Bakugany. Bo pierwsze Bakugany to są dla mnie świetne rzeczy. Dobra, no i ostatnia półka. Tutaj na samym dole są to takie komiksy już grube.
I co? Lecimy od lewej. Funky Kowal. Taki klasyczny, chyba już klasyczny science fiction, jeżeli chodzi o to. Przyjemnie się mi to czytało, muszę to się do tego wrócić kiedyś, bo jest spoko. Problem jest taki, to jest ciężkie. I to trochę waży. Tom pierwszy Transformersów, tej kolekcji Transformersowej. Więcej nie mam, bo na razie nie potrzebuję. Tu jest klasyczne opowieści, kolekcja Star Warsów Legendy. Część szósta. Cholera. Tutaj od taty dostałem kiedyś z Anglii rok pierwszy, część pierwsza po angielsku z takiej kolekcji The Legend of the Batman. Mam w sumie spoko komiks po angielsku. I na razie jedyny, może kiedyś będę miał więcej. Marvel Doctor Strange, początki, zakończenia, to jest chyba komiks, który większość osób będzie kojarzyła, bo dość znany tytuł. Dalej my mamy chyba moją ulubioną serię komiksową, czyli Wiedźminy. Nie mam tomu pierwszego, ale będę na niego polował. I mamy tak, część druga, czyli Dzieci Lisicy. Część trzecia, czyli Klątwa Kruków. Taki bardzo elegancki, taki estetyczny jest ten, są te okładki, ten komiksy. Tutaj ostatnia, najnowsza Córka Płomienia, która chyba mnie mniej wciągnęła, ale i tak jest dobrze. Jest ok. I tutaj ostatni komiks taki gruby z WKKDC, to jest Kryzys Tożsamości, to takie grube coś, co nawet nie ma panoramy. I w sumie tyle. Nawet tego jeszcze nie przeczytałem, bo to nie mam kiedy. Nie mam kiedy czytać tych komiksów. No dobra, no to słuchajcie, to by było na tyle. Dajcie znać, co myślicie o tej kolekcji. Jak wam się ona podoba. To jeszcze macie szybko wrzut, jak to jeszcze wygląda. No co, nie, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć. I dajcie znać, co myślicie o pomyśle z filmem Top 10 komiksów. Elo.